Hania Mazurkiewicz, Hania Martyńska-Mazurkiewicz, tak pan tam ładnie czytał.
No,
26. miejsce na Mistrzostwach Europy w swoim pierwszym starcie juniorskim na tej rangi imprezy. W trzech słowach, więcej.
w trzech słowach cały ten wyścig. No chyba jedno <laughs> wielkie przebijanie się w moim przypadku. Więc no, tak, miałam strasznie źle pojechałam ten start. W sensie, no, może nie tyle co źle, ale po prostu strasznie się zakarkowało i jakoś nie udało mi się wyprzedzić tam dziewczyn na początku, a później to już po prostu, no tak jak <laughs> mówię, przebijanie się, więc intensywny wyścig. Wąska Tak.
Trasa dosyć nie sprzyjała temu, żeby się przebijać.
I tutaj od razu po starcie też taki drewniany mostek, więc niby szeroki w ogóle, ale wiadomo, jak wszystkie wystartowały, to zrobiło się tłoczno.
Startowałeś z numerem
35.
35, tak, więc tutaj łatwo nie było.
Tak, więc no troszeczkę się poprzebijałam.
Piąta linia.
Tak, no. Więc prawie, prawie ostatnia chyba linia, może przedostatnia, może nawet ten, więc tak, no nie było łatwo, <laughs> ale trochę udało się przebić.
Czyli mówisz, że ten start raczej lekcja i jakie lekcje właśnie wyciągać i jakie plany dalej.
Tak, no zdecydowanie lekcja. Ciągle się w sumie tutaj uczę. Mimo wszystko, więc zebrane nowe doświadczenie. Zdecydowanie <laughs> z tym przebijaniem się. Oj, zobacz, jaki słodki piesek. Patrz, patrz, jaki szczeniaczek.
No, Hania tutaj, jak widać, już wróciła do żywych, zwraca uwagę na ładną przyrodę i zwierzęta.
Jaki uroczy, przepraszam. Tak. Dobrze, więc <laughs> dokładnie, dobra.
Czyli jest wszystko dobrze.
Jakieś lekcje, no właśnie, więc zdecydowanie o tym przebijaniu się to jest lekcja, też taki pierwszy w sumie bardziej poważny wyścig, tak dla mnie. Oczywiście były te Junior Series, Puchary Świata dla nas, ale ten myślę, że no był ważniejszy. Jeszcze Mistrzostwa Świata przede mną, więc też tutaj dobrze, że był ten wyścig. Wiem już dokładnie co i jak, więc myślę, że będzie dobrze, będzie lepiej.
Okej, dziękujemy i gratulujemy.
Dziękuję.